Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Dawid i dzisiaj nagramy grę Soccer Pies Game.
Nie wiem, jak to dokładnie mówić. Jest dzisiaj ze mną Zuzia.
Cześć!
Będziemy grać w tą grę. No to jest jasne. Przed chwilą wygrałem z Zuzią.
Ale dw...
Następny odcinek z tej gry będzie... Nie, tam... Ole, jest! Następny odcinek będzie taki sa- no o tej grze też chyba spróbuję, ale to już będzie challenge. Ole, duże bramki, ale jest.
What?
Zuzia, <laughs> nie da się, je, a, ale przeszło między nimi.
Ale mi się...
Nie no je. Ale przewrotę se wbiła.
Ej, co ty mnie pchasz?
Ja mogę ci nie pchnąć, stoję w miejscu.
Ale on mnie pcha.
O nie, wstawaj no je. Ale wybroniłem. Patrz, tu piłkarze jakieś przewroty. O! I gol! Wygrałem. Gramy do trzech wygranych. Ale zwaliłaś. Ale go wykopałaś.
O nie, jestem w bramce! Ja tak nie mogę!
Jest. Strzałkami chyba się też coś robi.
No idź tam.
Patrz, widzisz, się pochylam.
<laughs> Główko! Nie!
Gol! A ja się tak głośno nie. Jest! Weszłem!
Ej, dlaczego oni nie mają głów?
No tak dla beki. Nie! No jest, wstawaj! No nie.
A, trzy jeden.
O nie! Co ty z ja robisz? To jest faul! A!
Nie da rady!
O! Co mój bramkarz odwala? Wpadaj tam do bramki. Bramkarz ich pociśnie.
Ojej!
Uwaga, piłka w grze i tak!
Nie!
Samobój! Zostawcie lajka za to. O! Ale strzeliłaś piętką. Jeszcze jedna wygrana, no i jakby to powiedzieć, że ja przegrała wtedy.
No co?
Myślisz, że co, moje strzały nie są torpedami? Ja mam torpedę w strzał. O Jan. Patrz, patrz jaka torpeda. Widzisz, patrz, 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 piłka, piłka idzie sobie swobodnie do bramki. Tu, tu bramkarz leci na nią. Ale co? Normalnie się ten strzałkami... Ale bramkarz to dobija! Nie, przewrot! Jest! Yeah.
Ja.
Bramkarz plecami o słupek. E, o poprzeczkę raczej.
Skoczyłam.
Pa... O nie! Remis. O! A! Ale bramkarz to wybronił! Bramkarz!
Ła!
Ale bramkarz!
Ja!
Bramkarz, główka normalnie. Jak to <laughs> Ja, a ten jeszcze na nią jajami. O nie! O nie! Ej, ty to za chwilę wygrasz!
Jeszcze jeden gol.
O nie, bramkarzu! Bramkarzu! <laughs> Nie!
Wygrałam!
Dobra, em, dwa, dwa, jeden jest.
Es.
Jest! Ale się wzięła. O, główka, główka, bramkarz! Ej! A.
Zaraz wygrasz ty.
O, brawo!
No! Dobra, Dawid wygrał.
Dobra, gramy do pięciu, bo za krótki filmik jest.
Chyba miałaś rację. Dziewczyny nie są takie złe.
<laughs>
Witam, panie Winkle. Nielegalne części?
Ja... Ej, czekajcie, ja sprawdzę. Ej, zauważy... Ej, nie, czy ktoś ten, kto grał w tą grę, nie, zauważy, że bramkarz jest większy od piłkarza? Patrzcie.
I zaraz trzy trzy. Nie.
Ja trzy trzy. Ej, ty mnie dogonisz.
Potrafię być naprawdę okropna.
Ja cię. Yeah!
Eddie, co słychać?
Ja, ten bramkarz mi trochę... O nie, jest... Y, dwa trzy jest, jo.
Jest dwa trzy.
Co teraz? Pomóż mi wstać.
Omiń to, gościu.
Poważnie? Tylko wredne dziewczyny mogłyby wpaść na tak dziecinny, acz genialny pomysł.
Mój bramkarz stanowi tarczę. Mu się nie do przebicia. O ja.
Udusiłabym ją na miejscu. Spotkamy się w łazience. Przynieś ciuchy na zmianę. Gdybym tylko mogła zejść ze skutera.
A. Ja, jak ja oglądałem, że niektórzy inni tam youtuberzy w to grali, to ja nie wiedziałem, że takie trudne jest.
Bomba! Z drogi!
Co ty mnie, gdzie ty mnie kopiesz, tak?
To przeze mnie Mandy zgotuje ci piekło. Przestań żyć w strachu. Masz ubrania?
Jest!
Tylko fartuch. Wystarczy.
Gramy do pięciu wygranych, ja mam trzy.
Pomóc ci?
A dobra, gram jeszcze to, te, to kto teraz wygry, wygra, wygrywa całą grę.
Nie, poradzę sobie. Jak wyglądam? Super.
Jasne! Nie!
Ciekawa kreacja. To nie jest śmieszne. Nie żartuję.
Ło, bramkarz na szpagacie!
<laughs> To mi walnęło.
Zabranie już puszczania filmów na szkolne ekrany.
Ej, gdzie mój piłkarz jest?
Liczyłam, że wszyscy zapomną o moich problemach z garderobą.
Ej! On tam odleciał!
Niestety nie wyszło.
Jest, ale weszło!
Zyskałam masę zwolenników.
Je, jeden bramkarz ca cały mecz może ten wygrać. No leć, leć na ten ryj. A, bramkarz mi głowę gniecie! Bramkarz leć! Jest. Dobra, wygrałem!
On wygrał!
Zostawcie lajka, jeśli się podobał odcinek. Jeśli się podobał Jeśli się podobał odcinek, to strzelcie łapkę w górę i co jeszcze?
Like!
Szukają głosu. Za tydzień koło sekretariatu.
Na razie!